Dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, dokładnie tak. I dzisiaj zaczynamy sobie seryjkę z Supermarket Simulatora, dokładnie tak. Jest to, jak widzicie, Early Access, ale gierka jest bardzo spoko, więc postanowiłem, że nagram ją na ten kanał. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu suba i lajka pod y, tysiąc subskrypcji na tym kanale, dokładnie tak. Pierwsze lecimy do stu, a później do tysiąca i normalnie później do dziesięciu tysięcy, a później do stu i do miliona i do dziesięciu i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie tak. A więc lecimy sobie, zaczynamy giereczkę. New game, proszę bardzo. Welcome to Supermarket Simulator. You will start with a small store and grow to an awesome supermarket, starting by purchasing goods to sell and place them onto the shelves. Don't forget to set the price with a profit to avoid a bankruptcy. Okay, have fun. Dobra, dzień dobry. Y, Już jak widzę, potrzebuję sobie dać y, Field of View na dziewięćdziesiąt. Dokładnie tak. Y, Tutorial Order Goods Using Computer. Dobra, dzień dobry. Mm, interact. Interact pięknie tutaj. Chwila, halo. Jak to działa? A, to ja tu miałem iść, dobra, nieważne. Y, Dobrze, co my tutaj mamy? Order Goods. Dobra, co my tu ciekawego w ogóle mamy? Ja tak teraz sobie bym chciał tak, y, tak zobaczyć, jakby co tu ciekawego jest w ogóle, tak, tak z ciekawości. Czy mamy tu coś ciekawego? No jak widzę, aktualnie mamy tu w sumie takie, takie dość podstawowe rzeczy. Dobra, co my byśmy sobie tu chcieli, kurczę, kupić? Hmm, co my tu chcemy sprzedawać? Czy chcemy sprzedawać bread? Normalnie, normalnie, że chcemy. Kupujemy chleb, kupujemy to i normalnie nasz budżet został przekroczony, więc normalnie pur... Pur, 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 purszarę. Dobra, pick up, dobra. Open and y, normalnie wrzucamy sobie to tu, y, czokapiki, to normalnie lecimy sobie do kosza, to bierzemy i to sobie wrzucimy normalnie gdzieś, myślę, że tu, czemu by nie jakby. I normalnie chlebek też mamy. Set the price of the product. Dobra, to, to normalnie musimy sobie zrobić chyba, gdzie my to musimy zrobić? Nie wiem, gdzie my to musimy zrobić. Tu? Dobra. A price, market price pięć dziewięćdziesiąt osiem, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, jakby możemy sobie dać trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, dobra, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć normalnie. Niech ci będzie. To chodzi po trzy dziewięćdziesiąt sześć na markecie, to tu normalnie damy po zero dziewięćdziesiąt dziewięć i myślę, że to, to dobry pomysł. Open normalnie, supermarket. Zapraszamy bardzo serdecznie do marketu. Witamy bardzo serdecznie. Interact, pięknie. Pyk, pyk, pyk. Ja. Ile mam wydać? Halo? Nie wiem, pięćdziesiąt, dobra, super. A mam wydać trzy, dobra. W sumie czekaj. Inaczej, dobra. trzy, normalnie zero dwa. Proszę ciebie, ja ciebie. Approve. Siup, siup, normalnie. Kartą pięknie. Ile ma być? Czekaj.
Złoty dziewięćdziesiąt osiem, normalnie jeden dziewięćdziesiąt osiem, proszę bardzo. Dziękuję. Pyk, pyk. Dziękuję. Ile mam wydać? szesnaście, panie, kurde, dziesięć. Normalnie jeden, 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 normalnie, proszę bardzo. Dziękuję. Dzień dobry, proszę bardzo. Dziękuję. Ile tu ma być? sześć, sześć, dziewięćdziesiąt siedem, normalnie, proszę. Dziękuję bardzo. Dobry, proszę bardzo, dziękuję. zero dziewięćdziesiąt dziewięć, jak najbardziej. Proszę. Dobry. Dziękuję. Yy, chance, dobra, dobra, dobra. Jest git, dobra. Super, zarabiamy powoli pieniążki, więc będziemy mogli zaraz coś dokupić. Tylko tutaj ta pani sobie zrobi pięknie zakupy normalnie kartą. Jak najbardziej cztery dziewięćdziesiąt siedem, proszę bardzo, cztery dziewięćdziesiąt siedem. Proszę bardzo, dziękujemy bardzo serdecznie. Dobra, idziemy sobie tu normalnie na markecie, dokupimy sobie jeszcze tutaj normalnie jakąś pastę sobie dokupimy i normalnie dokupimy sobie jeszcze to, czy nas będzie stać, nas będzie stać pięknie. Push, dobra, siup. Bierzemy sobie i sobie to rzucimy normalnie też tu, pięknie. Siup. I to sobie też dorzucimy tutaj pięknie. Dobry, proszę pani. Tutaj y, ceny tu. Dobra, myślałem, że... E, bo to ceny nie ma. Dobra, jeden piętnaście, zero dziewięćdziesiąt dziewięć, niech ci będzie. E, siup, siup. Siup. Y, dwa, normalnie czternaście, pięknie. Siup, siup, siup. Kartą trzy dwadzieścia dziewięć, proszę bardzo, trzy dwadzieścia dziewięć. Siup, siup, jeden dziewięćdziesiąt osiem, jeden dziewięćdziesiąt osiem, proszę bardzo. Dziękuję. E, dobra, mm, ile my tu damy? Normalnie damy sobie na, za, za dwa złote sobie to damy, będziemy, będziemy trochę drożsi. A to sobie damy za złoty trzydzieści. To jest dolary w sumie są, ale dobra. Teraz tego podwyższymy cenę na złoty trzydzieści, nie, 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 sto trzydzieści złoty trzydzieści. Tego damy na podniesione ceny normalnie. I będzie trzeba dokupić chleb. No dobra, to zaraz dokupimy. cztery sześćdziesiąt, giving zero, super. Pyk, pyk, find, slice bread. Ja już dokupuję chlebek, proszę bardzo. Y, już dokupuję chlebek, zaraz chlebek normalnie będzie na rynku. Już normalnie, proszę bardzo, w sprzedaży zaraz będzie chlebek. Dobra, siup, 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 siup. Dobry, proszę pani. E, osiem mam ci wydać, dobra. Proszę bardzo. trzy pięćdziesiąt, proszę bardzo. trzy dwanaście jest na markecie, więc jak damy za dwa dwadzieścia, to nie powinno być jakiegoś chyba, chyba źle, no nie? Za dwa niech będzie. Chleb taki, po, po, nie wiem po ile to może chodzić, nie wiem, dajmy za złoty osiemdziesiąt. A płatki też trzeba podnieść, bo normalnie inflacja, rozumiesz pan. Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, sześć czterdzieści, to? Dobra.
Normalnie tutaj ludzie jak kupują, bardzo się z tego powodu cieszą. Couldn't find pasta. Dobra, to normalnie będzie trzeba pastę zamówić. Pasta, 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 pasta. Add to cart, normalnie push, dziękuję. Już, już, zaraz, zaraz, tylko ja bym sobie, ja muszę sobie szybko tutaj pastę dołożyć. Normalnie pastę do butów sobie chcę dołożyć. Dobra, dzień, dzień, dzień dobry. Proszę bardzo. dziesięć równe. Change zero, dobra, super. Mm, kończy nam się też to, ale ja bym chciał jeszcze sobie dokupić. Dobra, normalnie będziemy cukier sprzedawać. Aha. Uuu, ho, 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 ho. siedemnaście osiemdziesiąt. dwa ten mamy wydać, dobra. dwa i normalnie dwadzieścia. Proszę. Siup, siup. sześć, okej. pięć osiemdziesiąt. Dobra, szósta P M to tam na spokojnie. Dobra, kupujemy cukier normalnie. Jeszcze co nam się skończyło? Płatki się nam skończyły, a to aktualnie nas na płatki nie stać. I co tam jeszcze się suszu kończy? A to, to już mamy, dobra. Normalnie mąkę. Kartony mąki, normalnie dwa kartony mąki sobie kupimy. Jeszcze ja tu jeszcze otwarte mam, jakby ktoś chciał przyjść, to uh, must be same, dobra, to normalnie. Ciemno tu trochę, bo nie światła nie świecą. Turn lighting using switch add wall. Uh, interact, dobra, dziesięć sześćdziesiąt, pięknie. Lub dwa dwadzieścia, pyk. I zapraszamy też panią do kasy sześć dwadzieścia. Naprawdę ci muszę osiemdziesiąt reszty wydać. A ja mam jeszcze kartony do rozładowania. Nie wiem, co tu akurat przyszło. Tu też jest mąka, to mąki dużo niech będzie. Fajnie. Tu przyszedł cukier. Dobra. E, dobra, to to sobie zaraz ogarniemy. jeden osiemdziesiąt. A no chłopie, chyba cię coś boli, że tak powiem. dziewięćdziesiąt osiem, dwadzieścia. czternaście osiemdziesiąt dwa mam ci wydać, tak? Proszę. A ja muszę ustawić ceny. Dobra. Um, Hmm, damy... O ile mąka chodzi? Ty, sprawdzę cenę sklepową. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Teraz kurs dolar na pylyny. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to jest zero siedemdziesiąt trzy. Dobra, to nie tak dobra cena. Damy jeden trzydzieści normalnie. Dajemy konkurencję normalnie. Um, tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Pro... Push product license using computer. Dobra. Nie market, tylko management. <laughs> Aha, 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 aha. Da. Kupię. Kupuję tą licencję, lecę, kupuję. Dobra, co my będziemy musieli dokupić? Musimy dokupić płatki i musimy co jeszcze tam dokupić? E, musimy jeszcze dokupić to. Pasta. Czy nas będzie stać? Nie, przekroczymy niestety budżet. Close after nine P M. Dobra, to normalnie enter to finish a day. Jest normalnie jakiś open. Nie, jeszcze closed. Nie, jeszcze closed, bo jeszcze ja tu muszę zainwestować w to, więc no, pięknie. I otwieramy sklepik. Zapraszamy bardzo serdecznie. I witam bardzo serdecznie pana. Ja mam panu wydać czternaście dwadzieścia, nie ma problemu. Zapraszamy. Pasta, no nie ma pasty, no i co ja ci na to poradzę? Potrzebujemy jeszcze zarobić trochę. Pieniążki się kończą. cztery sześćdziesiąt. Dobra.
pięć, osiem. Dobra, zaraz tą pastę już zamawiam, nie ma problemu. Zapraszam. I pięknie. Locked. Dobra, co my tu jeszcze możemy domówić? Możemy domówić chlebek, bo chlebek nam się kurczę kończy, a to zaraz jak tylko jakiś klient by się przydał i normalnie wtedy będziemy mogli sobie domówić. Dobra. Cztery, a ty, ja ci mam szesnaście. O kurde. Dobra. Proszę bardzo. I normalnie chlebek zamawiamy. Problem będzie, jak nasze this display is full, to normalnie wrzucimy tu na dół. Nie? Dobra, musimy zacząć podnosić ceny. Tu normalnie dwa już będzie kosztować. Tu normalnie cztery pięćdziesiąt. Tu normalnie dwa czterdzieści już będzie. Dzień dobry, witam. dziewięć. Niestety koszta uży-, uży-, utrzymania są duże, więc jakby... Dobra, jedenaście dwadzieścia, muszę ci osiemdziesiąt wydać, dobra. Bardzo. Kartą osiem, dobra. dwa czterdzieści. Dobra, pięknie. dwa pięćdziesiąt trzy, dwa czterdzieści, dwa czterdzieści. Dobra, dwa. I droższe to są te płatki. Dobra, oil. Normalnie oil. Dobra, zaraz proszę pana, musi pan chwilę poczekać. cztery. Ile ci mam wydać? szesnaście. Proszę. jeden pięćdziesiąt, z panem to najmniejszy problem. No dobra. sześć dziewięćdziesiąt, czy normalnie, czy dziesięć, proszę. Dobra, trzy, cztery normalnie. Podnosimy normalnie ceny znowu. trzy pięćdziesiąt, dwa osiemdziesiąt, dwa czterdzieści. dwa, osiem ci mam wydać. Proszę. Normalnie zarabiamy pieniążki. Wiesz, coś się kończy, coś się kończy. Powoli się kończą płatki. Płatki możemy sobie dokupić. Jakby ktoś sobie chciał oczywiście płatki pozyskać. I tu jeszcze na dół rzucimy, nie ma problemu. dziewięć przecinek dziesięć. Dobra, i na razie już nic do końca dnia raczej nie będziemy musieli dokupywać, ponieważ jest już godzina piąta, a więc raczej nie będziemy musieli nic już więcej dokupywać. Powoli ja już sobie normalnie światełko załączę. Pięknie, żeby, żeby tu było jasno i w ogóle. Dobra, klienci powoli obsłużeni. My powoli zara-, czekaj, um, escape. Escape. Escape, C, nie, rotate. Normalnie ja sobie bym ladę dał gdzieś tu. Proszę bardzo. cztery osiemdziesiąt. Zapraszamy, zapraszamy. Za ile płatków pan zakupił? Dobra, jasno, obsługuję tu pana. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo za zakupy i zapraszamy ponownie. Dziękujemy bardzo za zakupy i zapraszamy ponownie. Dobra. Licencje na produkty były bardzo drogie. Ewentualnie możemy sobie wziąć pożyczkę jakąś chociaż. Daily payment sto pięćdziesiąt. Dobra. Take loan. Dobra. I weźmiemy sobie licencję. Licenses. Uż, pięknie. Teraz możemy sobie normalnie więcej rzeczy Tylko do tego musielibyśmy sobie dokupić lodówkę. Dokładnie tak. Ale to już następnego dnia. Dobra, pięknie. Następny dzionek. Ja sobie jeszcze zakupię lodóweczkę. I lodóweczkę damy sobie oto w tym oto miejscu. Tylko bym wolał ją obkręcić do... Pięknie. A do lodówki ku... wrzucimy sobie oczywiście ser. Tak, mleko na pewno sobie zakupimy. Ser sobie zakupimy. Jajka. I to. Generalnie wszystko zakupimy. A nie tyle nowości, że aż normalnie nie, nie uniosą. To co to za to jest? To jest herbata. Dobra. Zaraz otwieramy, zaraz będzie czynne, proszę się nie przejmować. Tu jest normalnie kawa. Pięknie. Tu jest woda. Normalnie wodę sobie... A no to wodę sobie wrzucimy do lodóweczki. To mamy ser. Czy ser musi być w lodówce? Oczywiście, że tak. Jajka też muszą być w lodóweczce. I mleczko też musi być w lodówce. Dobra, pięknie. Teraz musimy sobie tylko nałożyć cenę. Pyk, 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 pyk. Przy okazji nowe produkty tutaj damy za cztery pięćdziesiąt na pewno. Tutaj dajemy za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie otwieramy. Jeszcze możemy sobie dokupić flour. A na pewno musimy sobie jeszcze sugar też dokupić. Dobra. Nie, za trzy pięćdziesiąt był cukier. Normalnie nowości doszły do sklepu. Zapraszamy bardzo serdecznie. trzy, dobra, pięknie. dwanaście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, proszę. O, raz, dwa, trzy, pięćdziesiąt. Dobra, jak to wygląda? Tutaj pięknie wszystko na razie jest, pięknie wszystko na razie jest. A nie, mleko to trochę drożej damy jeszcze. Możemy dać za te trzy nawet. Woda może tyle kosztować, tu też może tyle kosztować. dziewięć, mamy za dziewięć. A nie, trochę ceny trzeba podnosić. trzy, zero, zero, proszę. dziesięć, proszę bardzo. I normalnie zarabiamy sobie pieniążki. No i teraz to normalnie można działać pięknie. Wszystko będzie pięknie, ja wam mówię. Wow, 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 siedemnaście osiemdziesiąt. Nowe produkty się sprzedają, teoretycznie możemy już trochę mleka dołożyć, mi się wydaje. O, dobra, close. Tu są takie te, takie... Dobra, może przesadziłem z ceną. Dajmy na, na razie za... Nie za zero, tylko za cztery czterdzieści dziewięć. Wow, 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 wow. czternaście, dobra, pięć, dwadzieścia. Zobaczymy, jaki będzie nasz dzienny zarobek po, po dodaniu tych nowych produktów. Herbaty nikt nie kupuje. dwadzieścia dwa, o bo... Czyżby herbata była za droga? Wareczko, to damy za dwa dziewięćdziesiąt w takim razie. To jest dobrze, dobrze, dobrze. dwa osiem zero, czternaście sześćdziesiąt. Dziękujemy bardzo za zakupy. pięć sześćdziesiąt czterdzieści do wydania. Proszę bardzo. Dobra, mleko na razie tam jest, z tego co widzę. Dobra. Woda też jest, więc nie jest źle. Mam dobre pytanie. Czegoś tu nie brakuje? No, brakuje. I to czego nam tu brakuje? Chleba nam brakuje. To kupujemy normalnie bread. Nawet razy dwa bym kupił, kurczę, bo nie ukrywam, że czternaście...
dwadzieścia. I chlebek dokładamy. Już pana obsłużę, pan poczeka chwilę. Mm, pięćdziesiąt? Nie, to za dużo. Remove, remove, dwadzieścia, trzydzieści, pięć, sześć, siedem, osiem, pięćdziesiąt. A chwila, światło załączę. dwadzieścia, dobra. Czokapik, ty, no nie ma tych. Kurde, panie. The space oil, no to jak nie ma oil, to mamy problem. E, Dobra, kupimy sobie to już następnego dnia, mi się wydaje. Mm, mhm. Albo dobra, zamówimy sobie teraz, nie, bo już jest po dziewiątej, więc tak naprawdę obsłużymy tą panią i myślę, że będziemy mogli zakończyć dzień. Dobra, pięknie. A jeszcze pan idzie, no to za... A jeszcze jak przychodzicie, to zapraszam bardzo, nie ma problemu. pięć osiemdziesiąt, dobra. No to finish day. Okej, total profit. Ee... Ron, s, s, dobra, dobra, dobra. No to damy za dwa czterdzieści teraz slice bread. Um, co nam się jeszcze tu skończyło? Nie mamy oil, nie mamy oil, oil, oil. Nie, dobra, siup. Dobra, mleko jak się by tam kończyło, to tu dokładamy normalnie. Pyk, je, pięknie. Ej, dobra, woda tu jest, y, jajka by jeszcze wypadało dokupić, z tego co widzę. A, kawa jest, czego jeszcze tu nie mamy? Jeszcze czegoś tam żeśmy nie mieli. A pasty nie ma. Dobra, to robimy jeszcze szybkie zakupy normalnie. Jeszcze cukier trzeba zakupić, sugar. A nie wydajemy dość dużo na początku dnia, ale myślę, że to odda, żeśmy już tyle wydali. osiemdziesiąt, dobra, tu mamy profitu. O, tu wzrosła cena, Mark, dobra, to za cztery normalnie. Okej, okej, dobra. dwa czterdzieści. Oni możemy dać już za pięć, bo już cena wzrosła. A jak tu wygląda z wodą? Dobra, dobra. A otwieramy. Szczerze powiem wam tak, wkręciłem się w tą gierkę na maksa, więc jeżeli chcecie jeszcze więcej odcinków z tej gierki, to oczywiście łapka i sub. You know. <laughs> Ale przyjdzie ktoś do tego sklepu. Zapraszamy do supermarketu, najlepszy w mieście supermarket, rozumiesz, pięknie. Nie wiem, czy słyszeliście państwo o supermarkecie takim fajnym. trzydzieści. Dobra. A jak to wygląda z tym płaceniem tam długu właśnie? Bank. Yearly pay off amount. Dobra. Pay and pay. Musimy zapłacić już dwie raty, pięknie. Dobra, ile te raty dzienne wynoszą? Bo tak niezbyt spojrzałem. O, dobra, nie wiem, nie dowiem się. Hiring. Cashier. O, dzień dobry. dwadzieścia siedem sześćdziesiąt sześć, proszę bardzo. dwanaście sześćdziesiąt osiem. Bottled water, czyżby się woda skończyła? To jak się skończyła, to zaraz dołożymy, nie ma problemu. Lepiej to właśnie Płaćcie tą kartą, ludzie. O, panie. dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt. To jak nie ma wody, to normalnie trzeba proszę poczekać. Ręce. Ja bo ja wodę miałem kupić. Bottled water, dobra, zaraz, zaraz. Bottled water. Bardzo, jak ktoś będzie chciał kupić wodę, to już jest. Dobra, następnego dnia będzie trzeba ser dokupić. Dobra, jajka są. Dobra, to idealnie, że się skończyło, dobra. O, tak jeszcze patrzę. Trzeba będzie kawy dokupić. Coffee. Kawa jest droga. Iu, pierdziule. Um, ja może już kawę za dychę zacznę sprzedawać. Za cztery pięćdziesiąt normalnie trzeba ceny popodnosić. Dobra, jak to wygląda tu? Ser się kończy, ser się kończy, panie. Syra nie ma, panie. Jest ser. dwadzieścia. Dobra, światełko trzeba oświecić. Normalnie oni tu kuszą, żeby, żeby ten, a żeby powiększyć sobie to. Hmm, hmm, zobaczymy, zobaczymy. To nam się kończy, mąka się nam kończy z tego co widzę. Mąka się nam kończy, dobra, dobra, tu jest full. Nie mamy czego, co tu jest w ogóle? Ale tu było to, dobra, dobra, dobra. Na razie mamy płatki też jeszcze są, mąki nie ma, dobra, to będzie trzeba na następny dzień mąkę dokupić. Niestety wieczorem przychodzicie i nie ma wszystkiego, no już wykupione, cały dzień był, no, no niestety już cały dzień był, no i wykupili, no. osiemdziesiąt dwa, cały dzień był i wykupili, no, no życie. Pyk, kończymy dzionek z... z profitem, no i zarobiście. Um, I dobra, na pewno zacznijmy od tego, że musimy sobie spłacić pierwszą, znaczy kolejną ratę. I normalnie zacznijmy od tego, żebyśmy sprawdzili, co, czego nam tutaj brakuje. Na pewno brakuje nam mąki, płatków, chleba też dość troszkę brakuje, cukru, pasty, mleka. Dobra, to tak, a to plus to na pewno, plus to, plus to, plus e, pasta, plus mleko. I wszystko? Chyba wszystko. Ej. <laughs> Dobra, pyk. Tyle mleka tu nie wejdzie niestety, więc sobie to standardowo odłożymy. To nie tu. Dobra, no trudno, będzie tam ten jeden produkt, bo mi się miskliknęło. Dobra. Aktualizacja cen. cztery złote, znaczy w sumie dolary, ale niech będzie. Dobra, tu za piątkę nadal, tu za dwa sześćdziesiąt, może być za cztery. Tu za trzy, tu za cztery. Tu bym się już o piątkę pokusił. Ser za trzy, woda za no złoty, yy, nawet już możemy dać osiemdziesiąt. Yy, to może być za trzy pięćdziesiąt. I otwieramy po raz ostatni w tym odcinku to coś. Dokładnie tak, ten odcinek będzie bardzo długi, ja już widzę, bo to ma czterdzieści pięć minut, ma surowy materiał, a teraz jeszcze jest cały dzionek. Właśnie, tak a propos, bo my tu możemy sobie kupić tą kolejną sekcję. I chyba to zrobimy.
Find your supermarket, no i dobra, jak to się... A. Aha, że tu, ty, czekaj. Przenieść to trzeba, bo normalnie, ty. Supermarket się powiększył. I ci, co mało płacą, płacą kartą, a ci, co dużo płacą, to normalnie. A, szkoda gadać. Normalnie już duży ten sklepik mi się podoba. Dobra, wszystko tu popłaciłem, bo inaczej byłby problem. Dobra, tu do banku też jest opłacone normalnie. Wszystko pięknie i normalnie możemy dzisiaj zarabiać już teraz pieniążki. Oczywiście tego dnia może być jakaś strata, ale co tam? Jak dychę kawa kosztuje. Ty, drogi ten sklep mamy. Ty, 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 a ty co tu za... Co tu za reklama jakaś? Do widzenia. Ja chcę, żeby mój, mój sklep był reklamowany. Kurde, drogie te wszystkie szafki, nie stać mnie. dwadzieścia trzy, proszę bardzo. Story level sześć. Bo się jajka kończą normalnie. Panie, pan poczeka, panu się nie śpieszy, mam nadzieję. Nie, bo kawa się kończy. Patrzę, co się kończy, kawa najwięcej schodzi, dobra. Jajka, ser. Trzeba było kawę domówić jeszcze. Kawa jest droga. Herbata też się skończyła, łopanie. pięć pięćdziesiąt, dobra. Nie ma, dobra, dobra, do, domówimy zaraz. No, do, domówię. Czyli X, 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 X. Żeby nie było, domawiam. I sera też nie ma, ty, no się wszystko pokończyło. Ser się skończył normalnie. Jeszcze ta herbata się skończyła. Kurde, ty. My dzisiaj niestety więcej wydamy niż zarobimy, ale... A nie, pan poczeka na chwilę. Dobra, jest wszystko, wszystko, dobra. dwadzieścia trzy, dobra, pyk. Ja tylko światło oświecę. osiemnaście, zero, zero, piętnaście, osiem, pięć. Dobra, ale przynajmniej teraz przy ludzie coś kupują, to może jednak jeszcze... Jeszcze od dnia dzisiejszego coś więcej zarobimy niż wydaliśmy. O, no nie ma płatków, dobra, to jeszcze na szybko płatki domówię. A to już w takim razie chyba będziemy płatki domawiać w następnym odcinku. Wiesz, tak patrzę, czy ktoś tu przychodzi. Jeszcze niech sobie te, ci, ci panowie tutaj na spokojnie ogarną. I normalnie. Przepraszam bardzo, no wyprzedano, no pan przyszedł po dziewiątej już, no, no przy wyprzedano, no. Gdzie tą gotówką ludzie płacić? No kawa najczęściej schodzi. Pamiętajcie, motto dzisiejszego odcinka, kawa najczęściej schodzi. Eee, kawie. Wow, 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 wow. Dobra. I myślę, że możemy skończyć ten dzień. Dzień piąty. Niestety straciliśmy, bo musieliśmy więcej wydać. Ale no, cóż, myślę, że odbijemy się później. Ron slice bread. Dobra, więc szybko jeszcze podniesiemy sobie cenę chlebka. I normalnie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Myślę, że odcinek wam się spodobał i dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z y, Supermarket Simulatora, dokładnie tak. A jeżeli chcecie więcej odcinków, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i subik też mile widziany, bo jak już mówiłem na wstępie, lecimy po y, ty, znaczy po sto, po tysiąc i po dziesięć tysięcy, i po sto tysięcy, i po milion i tak dalej. No, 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 no rozumiecie, no. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Do zobaczenia już wkrótce i bye bye!